Dany jest wielomian trzeciego stopnia w od x, w którym występują jako współczynniki dwa parametry m i n. I właśnie po pierwsze mamy wyznaczyć wartości tych dwóch parametrów m i n, jeśli tylko wiemy, że ten wielomian przy dzieleniu przez dwumian x plus dwa da resztę cztery. I jeszcze wiemy, że liczba minus jeden jest pierwiastkiem tego wielomianu. Jak już wyznaczymy te dwie wartości m i n, to jeszcze mamy dodatkowo wykazać, że ten wielomian ma dwa różne pierwiastki, czyli że oprócz tej minus jedynki będzie jeszcze jeden inny pierwiastek. Tą informację o dzieleniu wielomianu przez dwumian x plus dwa i reszcie cztery wiążemy z takim oto znanym faktem. Mianowicie reszta z dzielenia wielomianu w przez dwumian liniowy x minus p to po prostu wartość tego wielomianu dla argumentu równego p. To w prosty sposób wynika z przedstawienia tego wielomianu w taki oto sposób. Jest to iloczyn wyniku dzielenia przez dzielnik, przez x minus p, dodany do reszty. Jeśli teraz za x podstawimy p, no to nie przejmujemy się w ogóle tą wartością v od p, ponieważ mnożymy ją natychmiast przez zero, czyli to znika. No i dostaniemy, że v od p to po prostu r. Na dodatek, skoro reszta, jeśli ona w ogóle jest, jest wielomianem stopnia mniejszego niż dzielnik, a dzielnik był wielomianem stopnia pierwszego, no to wiemy, że reszta będzie wielomianem stopnia zerowego, czyli to będzie liczba rzeczywista. Zatem ta pierwsza informacja daje mi następujące proste równanie. Wartość tego wielomianu w minus dwójce to po prostu cztery. Druga informacja daje mi drugie równanie, czyli wartość tego wielomianu w minus jedynce w pierwiastku to oczywiście zero. Teraz jak podstawię minus dwójkę w pierwszym wierszu i minus jedynkę w drugim wierszu pod x do wielomianu w, to dostaniemy takie oto równania, które po szybkich przekształceniach doprowadzamy do takiej oto postaci. Jeśli teraz odejmiemy od siebie stronami te dwa równania, to po lewej stronie dostaniemy dwa n minus n, czyli n, bo m ulegnie redukcji. Natomiast po prawej stronie dostaniemy sześć minus minus sześć, czyli n jest równe dwanaście. Podstawmy tą dwunastkę do drugiego równania i mamy tak, dwanaście minus pewna liczba m daje minus sześć. To oznacza, że m jest równe osiemnaście. Czyli pierwsza część zadania została ukończona, rozwiązana.
W drugiej części mamy wykazać, że ten wielomian, który już jest znany, ma dwa różne pierwiastki. Rozumiemy to w ten sposób, że są dokładnie dwa różne pierwiastki, a nie na przykład tylko jeden albo trzy, jak to się w przypadku wielomianów stopnia trzeciego może zdarzyć. Ponownie wykorzystam informację o pierwiastku tego wielomianu. Skoro minus jedynka jest pierwiastkiem wielomianu w, no to w od minus jedynki jest równe zero. Zatem no albo korzystając z twierdzenia Bezout, albo z tego ogólniejszego faktu, który przed chwileczką przytoczyłem, wiem, że w rozkładzie na czynniki wielomianu w musi pojawić się czynnik x plus jeden. Ta wiedza pozwoli mi dokończyć ten rozkład na czynniki. Przede wszystkim wyłączam dwójkę przed nawias. No i teraz tak będę tutaj kombinował tą sumę w nawiasie, aby w łatwy sposób, grupując wyrazy, poszczególne składniki, dało się wyodrębnić czynnik x plus jeden. No to w tej sytuacji dopisujemy tutaj x do kwadratu, ponieważ po wyłączeniu x do kwadratu, no dostanę właśnie ten czynnik x plus jeden. Ponieważ mam tutaj sześć razy x do kwadratu, no to teraz muszę dopisać korektę. Dodajemy pięć x do kwadratu. No i ponownie, teraz dopisujemy taki składnik, aby z dwóch ostatnich składników dało się coś wyłączyć przed nawias, a w nawiasie ma zostać x plus jeden. No to już bardzo prosto, to musi być pięć x. Wtedy faktycznie po wyłączeniu pięciu x dostaniemy x plus jeden. Jednocześnie widzę, że mam w nawiasie dziewięć x. No to już widać, że muszę dorzucić brakujące cztery x. No i na końcu jeszcze przepisujemy tą czwórkę, która już idealnie pasuje. Oto zapowiedziane grupowanie wyrazów. Tutaj po wyłączeniu omówionych już czynników dostajemy nasze x plus jeden, które teraz wyłączamy przed nawias. W nawiasie dostaliśmy trójmian kwadratowy x do kwadratu plus pięć x plus cztery. Delta jest większa od zera, co bezpośrednio widzimy. No i można skorzystać z tej delty i obliczyć tradycyjnie x jeden i x dwa. Ja jednak wykorzystam tutaj w pamięci wzory Vieta jako dobre ćwiczenie, bowiem mamy tutaj iloczyn pierwiastków równy cztery, natomiast suma tych pierwiastków to jest minus pięć. Długo nie trzeba szukać, to będą liczby minus cztery i minus jeden. Może najpierw ta minus jedynka, odejmujemy od x minus jedynkę, no a teraz odejmujemy w tym ostatnim nawiasie od x minus czwórkę.
Oto ostateczny rozkład na czynniki naszego wielomianu i z tego rozkładu wynika to, co mieliśmy uzasadnić. Jeszcze może przedstawię taki drobny szkic wykresu tego wielomianu. Co prawda nie byliśmy o to proszeni, no ale narysowanie tego szkicu nie stanowi żadnego problemu. Tutaj mamy minus czwórkę, no a tutaj mamy tą minus jedynkę, w której, jak widzimy, wykres odbija się od osi xów, co jest zgodne z parzystą krotnością pierwiastka minus jeden.